Siemaneczko, z tej strony Kujonko, a dzisiaj ze mną jest...
Kozak pięć osiem osiem
Dobra, um, gramy sobie w Brawl Starsa, tutaj mam, ogólnie jestem Bambik, um, a ze mną jest Pros.
<laughs> X D. Nie, nie aż taki pros, bo to, że mam się, bo po prostu umiem grać, ale prosem to ja nie jestem, bo to, że mam, pokaż mi w ogóle profil, bo
No właśnie pokazuję, Leona ma tutaj ile? cztery, pięć dwudziestych rank.
no.
<coughs> Przepraszam.
W, w ogóle mogę zareklamować mu nasz ten um,
Co?
klub nasz. To jest klub, możemy, reklamujemy
A w sumie możemy, no. Ja mam Mortiska.
klub kozacy kropka p l, gdzie jest,
Już pokazuję społeczność i tutaj klub. Klubek.
no i mamy tutaj klub, gdzie możecie wbijać.
O.
No, ja się przygotowuję.
No. Ale wymaganie pucharków co najmniej
sześć, tysiąc sześćset.
tysiąc sześćset. A dlaczego to jest jakiś bot, który ma osiemdziesiąt?
E, To mm, nie wiem. Mm,
Tak, pewnie wcześniej się dołączył.
nie, e, ja ci powiem tak.
To zrób od mniej, od pięciuset może.
Moje, mojej drugiej siostry, mojej siostry. O, Kalinki.
Aha. A Roxana?
Roxana to jest z Huberta klas, klasy.
No to wywal ją, przecież nie ma tysiąc sześćset, nie żartuję, każdy może wbijać.
No, y, tylko musicie coś, y, jak chcecie, no to napiszcie w komentarzu, w komentarzu, y, dobra, no to już zmienię.
To ale to zmniejsz na tysiąc.
Y, napiszcie w komentarzu, jak macie mniej pucharków.
Ta w ogóle mi dałeś...
Zobaczymy, czy, czy ty nas y, zasubskrybowałeś i czy dałeś lajka pod tym filmem, to wtedy zmniejszymy na tyle pucharków, ile wymaga i wtedy wejdziesz do naszego klubu.
No.
A teraz rozpoczynamy gierkę, ja już jestem gotowy.
Poczekaj, bo tylko mam jedno pytanie.
Co?
Dlaczego nadal jestem członkiem?
Promot.
Przecież miałeś mi zmienić. Przecież się ugadywaliśmy.
Nie mogę, czekaj.
Ugadywaliśmy się. Wcześniej, no. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie nie będzie nagrania.
Widzisz?
No. O, wymaganie tysiąc, no.
Senior. Promot. No, jesteś wice.
O.
Dobra, dawaj graj, bo oni będą będą narzekali.
Zyca dowódca. Mortisek. Nie, nie będą narzekali. W ogóle kto będzie narzekał? Mortis?
Nie o to chodzi, że będą narzekali, bo my przedłużamy.
A widzowie.
No właśnie, o to chodzi. E, będę tak jakby ciebie chronił.
Ta, ale najszybszy jest Mortis.
O. No. Najszybszy jest w grze.
Poczekaj, ty weź Karla, ja wezmę skrzyneczki. Weźmiesz go?
Czekaj, pomóż mi.
Nie, nie mogę. Ja uciekam.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Dobrze, uciekaj.
No, super. Tutaj się schowam w krzakach. Żebyś mógł szybko na niego zaatakować.
Czekaj. Aj, nie chcę iść na ciebie, bo... O, Jin.
<coughs> O matko.
No, Jin.
On mnie coś drapie w gardle. Daję na Gina. Pa, załatwiłem go.
Dobra.
O nie, Karl mnie załatwił. O nie!
No, ja już chciałam uciekać, ja już chciałam uciekać. Ajaj, no, kurde.
Minus trzy, nie.
Minus cztery.
Nie, ja gram Coltem tak jak... Nie wiem.
Mm.
Lubię grać Coltem i nim zagram.
No, lepiej tak.
O, już... A Rico zaraz sobie zagram. Dawno nim nie grałem.
No, w sumie, ej jo.
A ile masz star pointsów?
Star Pointsów.
Mhm, no, tych fioletowych.
E,
Mortis leci.
to jest e, Star Pointsów siedem tysięcy ileś.
Ty to dawaj, otwórz megaboxa.
Jakiego znów megaboxa? Ja mam siedemset raczej. O, siedemset.
A.
I ja jeszcze raz otworzyłem tego megaboxa. Nie opyla się.
Nie.
On jest słabszy od tych w alei. Big Box jest tam dobry.
Aj. Dawaj, on ma osiem tego. Już dziesięć, dobra. Teraz uciekaj.
Dobra. Lipa już z tym będzie.
No, Mortis ma dwanaście, to to.
Aj!
Patrz jak cisnę. Pa, porobię jeszcze, nie.
Aj, no ale dobra, drugie miejsce chociaż na tym tym, na odcinku, no i plus siedem wlatuje na konta nasze.
Tak, plusik. siedem plusik. Dobra. Um, ja otworzę Big Boxa. Idealnie mam. Poświęcę się, bo zbierałem na skina ogólnie.
Ja też mam dziewięćset czternaście.
Zbierałem na... Ej, w sumie nie wiem. Dobra, otworzę Big Boxa. Możecie napisać w komentarzu, na co mam zbierać te gemy, bo na razie mam czterdzieści dwa gemy.
Ja też. Dobra.
Czy...
Ja też zbieram i raczej, uwaga.
Uwaga. Otwieram trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, ja też. Ja wam coś...
A nie, ja dopiero kupiłem X D. Ty, czemu nie chce mi się kupić?
Dobra. Dobra.
Uwaga.
Dawaj. Pointsy.
Aj, nie ma nic.
Nie, będzie. Może być za trzy. Tym razem. Czy coś będzie?
Nie ma nic.
Aj, nic nie ma.
Dobra, trudno.
No i no. Mogę jeszcze jednego Big Boxa za trzydzieści gemów sobie z-, e, kupić.
Um, ja, zer- ja dzisiaj wbiję chyba piętnastą rangę Coltem. Dawaj, gramy.
Dawaj. Bu.
Mm.
Ogólnie jak ktoś chce wiedzieć, to nagrywam przez mobizen.
No chyba to widać.
No w sumie tak. Z boku prawym. <coughs> No, ale mi drapie w tym gardle.
Ech.
Ja wezmę Dynamike'a.
Typy tutaj mogą być. Nuby jakieś w krzakach.
Nie, no by niekoniecznie.
Nuby są zawsze w krzakach, tak ci powiem. Ten, kto wchodzi do krzaków i kampi, ten jest zawsze nubi, nubem. Oczywiście jak kampi. Dobra.
Nie!
Dobra, załatwiłem.
O, mam pięć... O nie, tam jest, tam jest dobry gracz Spike, który ma skina tego złotego, takiego fajnego.
Dobra, uciekaj. No ale to nie oznacza, że jest dobry.
Idę na krzaki tam. O ja! O nie, zginęłem!
Aj, teraz oni będą mieli...
Kurde, nie wiedziałem, że ma ulta.
O, ho, ho.
Spike jest przekozacki, lepszy od Leona.
Powiem ci tak, to zależy.
Kurde, mógłbym na koniec odcinka
No w sumie... A.
otworzyć, ale za późno. Dawaj na tego Dynamike'a. O dobra, oni go zdjęli, ja wezmę Nita.
Dobrze!
Jest, wziąłem Spike'a.
Co? Źle zużyłem ulta. Czekaj, bo u niego może się zaraz odrodzić. Właśnie o tak.
Ale to Dynamike, to to wiesz.
No w sumie ta. I jeszcze bez power cubesów.
Wziąłem Bulla, teraz dawaj tego. O nie, ginę. Ty weź go, nie gadaj, że go nie zdejmiesz. Zdjąłeś.
Zdjąłem coś na hita jednego.
Ty nie, myślałem... Nie no, myśl... na dwa hity.
Na jednego, bo po prostu nacisnąłem jeden raz, a Daryl zawsze wpuszcza z dwóch tych broni. No to dlatego myślałem, że na dwa. Ale nacisnąłem tylko jeden raz. Oczywiście nakierując, bo z autoatakiem to już nigdy nie ufam. Nigdy nie gram z autoatakiem.
Ja gram autoatakiem.
Ja tylko jak muszę, ale już nigdy więcej nie gram autoatakiem, bo to zawsze mi...
Dynamike'em zagram.
Ja robię chyba osiemnastą rangę Darylem.
<coughs> O matko! Darylem.
Darylem. Nie wiem.
Darylem, Darylem.
O, tylko cztery pucharki do siedem tysięcy sto. X D. Um, a zweryfikowałeś konto?
Eee, co? Czyli?
Zweryfikowałeś konto, czyli że możesz więcej niż piętnaście minut nagrywać?
Tak. Dobra, ostatnia rundka i chyba zakończymy.
No, ostatnie dawaj.
Myślę, że wszystko dobrze było, to nawet nie muszę sprawdzać.
No.
Tylko coś tam może jeszcze zmontuję.
Dawać.
No, gramy. A, bo ja Dynamike'a mam, nie Colta.
No. Aha.
Ja autoataku używam, nie?
Dynamike'iem nie, Dynamike'iem zawsze.
Nie, wiem. I Darylem też nie. Znaczy Barleyem, sorry.
No i Tikiem. To są wszyscy narzucani. Jak rzucają, wiesz.
No. Rzucają.
Po prostu tak rzucają.
Wyruszam w dal Dynamike'iem.
O nie, Piper. Piper może...
Tam jest Mortis i Colt. Patrz, zdejmę dwóch. O nie!
Mam już ulta.
Pomyliło mi się. Pomyliło mi się, że to ty. Ja nie mam jeszcze ulta. Colt. Mortis.
No, uciekaj!
Nie, nie uda mi się. Ginę. Nie, żyję. Nie. Nie mam gdzie iść. Kurde, Colt mnie zdejmie.
Jest, zdjąłem.
Weź. Dobra.
Dawaj.
Piper tam jest.
Jak y, wreszcie... A nie, to już będzie pod koniec odcinka.
Nie, zabiłem Piper. Nie, no dobra.
Powiem to pod koniec odcinka.
Spike'a nie wezmę. Tam jest Mortis i ten.
Nie, Spa Spajka nigdy! Ale uciekłem. No nie, Mortis!
O nie, nie uda mi się. Nie, Kolcik.
Aj, dobra, to... To tak.
Trzecie miejsce. To ile?
Na zakończenie...
Plus cztery.
Na zakończenie tego odcinka chciałbym tak powiedzieć, że wbijajcie też na mój kanał i też mnie subskrybujcie.
Dobra.
Mój kanał się oczywiście nazywa Kozak pięć osiem osiem i mm, zapraszam was tam, bo już nagrałem dwa live'y z Fortnite'a i może coś jeszcze nagram też z Kujonkiem z Brawl Stars, nawet może też jakiś live lub kolejny live z Fortnite'a. No, a więc widzimy się do kolejnego, a więc ja się żegnam. Nara.
Ja tak samo. Również do widzenia. Widzimy się na kolejnego odcinka, który najprawdopodobniej będzie jeszcze dzisiaj. Albo jutro. Na razie.